W Gdyni, bo przypomnę, że dzisiaj zadecydowaliśmy o uchwaleniu budżetu miasta na rok dwa tysiące dwunasty, w którym kwota wydatków przekroczy miliard trzysta milionów złotych, z czego co czwarta złotówka zostanie przeznaczona na inwestycje. W dyskusji koledzy z Platformy Obywatelskiej nawet stwierdzili, że infrastruktura sportowa w Gdyni jest na poziomie pierwszoligowym. Rozumiem, że mieliście na, na myśli ekstraklasę, bo tak rzeczywiście jest. Natomiast co do Orlika rzeczywiście były bardzo podzielone opinie, była dyskusja na ten temat. Ja się przychyliłem do stanowiska radnych Samorządności w większości, że należy zakończyć proces doposażania hali widowiskowo-sportowej, tak by mogła realizować bardzo zróżnicowany repertuar, obsługiwać różne imprezy. Natomiast Orlik...
Wtrącę się, przepraszam.
Mhm.
Przepraszam, nie oszukujmy się jednak, że hala widowiskowo-sportowa czy nowy stadion to nie jest taka infrastruktura bezpośrednio dla, dla społeczeństwa.
Ale oczywiście
Tak? Tam profesjonaliści trenują, rozgrywają swoje mecze, a orliki no, są dla każdego.
grzechem pierworodnym, być może niezamierzonym zgłaszających poprawkę było to, że przeciwstawili de facto sobie Kotarę i Orlika. W moim przekonaniu y, takie postawienie sprawy nie do końca jest, y, jest racjonalne, bo raczej bym szukał tutaj możliwości rozwoju infrastruktury sportowej. Orlik jest jednym z wielu narzędzi. Przecież y, broń Boże, żeby powstało wrażenie, że infrastruktury sportowej również na tym poziomie lokalnym się nie buduje. Ona powstaje i naturalnym pierwszym miejscem, w którym rozpatrywane są obiekty przyszkolne z prostej przyczyny. Mają już swojego gospodarza, mają już swoją administrację, więc też mamy tutaj do czynienia z racjonalizacją kosztów, tak? Więc, więc w zakresie utrzymania i eksploatacji. Pamiętajmy, że dzisiaj nie jest sztuką wybudować cokolwiek, tak? Sztuką jest to utrzymać we właściwym stanie i y, temu, temu służy gdyński pomysł na rozwój infrastruktury sportowej. Przecież powstają obiekty sportowe, są modernizowane w różnych częściach Gdyni. Także mieliśmy nawet taki budżet swego czasu, który, na którym infrastruktura sportowa odcisnęła bardzo mocne piętno.
Podobny do Słucham.
Zupełnie, że Orliki także mogą być boiskami przyszkolnymi i mają tylko tą zaletę, że co do zasady, jest taka umowa z ministerstwem, muszą być darmowe i otwarte dla wszystkich.
Tak.
Natomiast obecne boiska przyszkolne, yy, gdzie nie ma takiego wymogu, no często naprawdę zrobiłem taki mały rekonesans, podzwoniłem po szkołach, żeby wynająć boiska, no i było to dosyć trudne i kłopotliwe, no i przede wszystkim jest, było możliwe, tak.
Ale było możliwe.
To było możliwe, ale za pewną kwotę oczywiście finansową, no i po podpisaniu najpierw umowy z miastem bardzo często, to jest proces, który trwa kilka dni, no więc jeżeli ktoś spontanicznie chce iść pograć, no to to do tego zniechęca.
Rozumiem, że to chcieliście ułatwić.
Znaczy, to jest naszym zdaniem największa zaleta Orlików. One są po prostu bardzo łatwo dostępne i dla wszystkich tak naprawdę w każdej chwili.
To w zasadzie chyba myślę tyle.
Jedno z narzędzi, nie wszystkie oczywiście.
O tą kotarę bym, o tą kotarę bym zapytał, bo ja tej kotarze nie...
To Pawła Brutela musi pan zapytać, który zna w szczegółach ten temat, tak?
Rozumiem. Mhm. Dobra.
Na, na w komisjach w budżecie.
I ta, ale ta kotara czemu ma służyć?
Na wygradzaniu, wygradzaniu y, części hali.
Żeby można było dwie równoległe pewnie imprezy, tak?
Nie, żeby można było na przykład przysłonić część, akurat jest jakaś zmiana scenografii, wystroju, czegoś takiego, tak?
Aha, czyli taka technicznych.
Czyli dla celów takich logistycznych. To zwiększa po prostu możliwości realizacji różnych imprez, tak?
Mhm.
Mi się wydaje, że owszem, też byłem zdziwiony, jak zobaczyłem koszt takiej, takiej kotary, no ale prawda jest taka, że no, musiało być robione rozeznanie, a dzisiaj niestety wszyscy jesteśmy niewolnikami projektów technicznych i pewnych kwestii związanych z bezpieczeństwem, zagrożeniami.
Ale to... A, a jaka jest powierzchnia tej kotary?
Nie mam pojęcia.
No bo ile to za metr kwadratowy wychodzi, nie?
Trzeba zapytać.
Milion dwieście kotary.
Milion dwieście?
Ale, ale nie liczcie metra kwadratowego, tylko liczcie pewien koszt stały, który wynika z faktu zainstalowania.
No. A z czego tak? Może ze skóry?
No tak, tak, ale...
Niestety, niestety tak, niestety tak.
Nie wiem, że ta kotara może tyle kosztować.
Nie, więc mówię, właśnie trochę, trochę nieszczęśliwie się stało, że koledzy zgłosili.
Ja bym to zrobił za sto
Ja
Znaczy szukali
tysięcy.
rozumiem, ja rozumiem, że szukali źródła finansowania, żeby nie stworzyć wrażenia, że pompujemy budżet, tak, więc po prostu wewnętrzne przesunięcia.
innego źródła finansowania po prostu.
Padło akurat na kotarę, bo na pierwszy rzut oka
Znaczy w, obiek- w obiekcie, znaczy w obrębie tego samego jakby działu budżetowego, tak?
tym bardziej to ułatwia sprawę, tym bardziej, że tym bardziej, że na pierwszy rzut oka, tym bardziej, że na pierwszy rzut oka wyglądało, że no, kotara ciachniemy, nie ma problemu.
A to był przetarg na tą kotarę też? Czy dopiero będzie? Będzie dopiero.
Przetarg? Na kotarę to chyba będzie musiał być, jak milion dwieście ma kosztować.
Chyba tak, dopiero będzie na tą kotarę, nie?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A ciekawe kto to wycenił, nie? Mówię, ja bym tą kotarę za sto tysięcy uszył.
Ja.
No.
Nie no, mi się wydaje, że
Znaczy nie, no moi ci współpracownicy, nie? Ja myślę.
pana współpracownicy, a pan...
No spółdzielnia socjalna Gdynianka.
No to niech pan składa ofertę i startuje.
No.
Będzie przetarg, to zaoszczędzimy i
Zaoszczędzimy, będziemy
Za, za sto tysięcy.
wtedy będziemy dyskutowali.